Witam 14 maja 2017, już po kolejnym locie konkursowym. Wczoraj odbył się piąty lot konkursowy z Getyngi 350 km. W trasie burzowo, trudne warunki lotowe, konkurencja, dosyć duże braki na noc. U mnie pierwsza lądowała wyżymaczka 457, dwulatka, szpicowy konkurs w ramach oddziału. Wcześniej również wyżymaczki kapitalnie się spisały, 1182 oraz 422. W trakcie klipu obejrzymy je z bliska, jak siedzą teraz w boksach, odpoczywają po trudach lotu. Oblot raz wieczorem, gdy na niebie nie będą się już snuły żadne gołębie. Cykl przygotowań to kilka lotów treningowych, potem lot z kabiny w trudnych warunkach, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty lot, każdy w różnorodnych warunkach atmosferycznych, wiatr silny, przeciwny, mglisto, deszczowo. Tak więc wyżymacze kapitalnie zdały egzamin. Również werworty pokazują swoją klasę. Tak więc, gdy konkurencja utyskuje na różne czynniki zewnętrzne, moja odpowiedź brzmi: jakość gołębi, dobre przygotowanie, wytrenowanie. Moim plusem było to, że do połowy stycznia przebywały na wolnym oblocie, więc przez 2 miesiące zamknięcia w wolierze nie wytraciły tej kondycji. Mogły więc przystąpić w pełnym biegu do lotów konkursowych. Wcześniej wyhodowałem pierwszy lęg po nich i przeszedłem na metodę wdowieństwa totalnego. Dodam, że prym tu wiodą samice wdowy. Jeśli chodzi o wysyłkę gołębi młodych, na środę przygotowuję kilka pakietów. 12 gołąbków dla hodowcy, który rozpoczyna hodowlę, również innemu 10, a trzeci zamówił sobie 5 niebieskich werwortów. Tak więc dosyć spory rzut kapitalnych gołębi dla wymagających hodowców. Następne za 2 tygodnie. Proszę dzwonić 728 465 939 po dobre i szybkie gołębie. A teraz spójrzmy na samice wdowy. Również dla moich fanów bukiet róż By milej spędzać wolny czas. Proszę, to dla Was.